Cześć, było pytanie, o co chodzi z tymi stożkami centrującymi do frezarki, a mianowicie zależy nam na tym, aby pierścień kopiujący, zwłaszcza w takich budżetowych frezarkach, był idealnie wycentrowany osiowo względem tutaj freza. Pierścień kopiujący musi być tak osadzony, żeby ta odległość od freza w każdym kierunku była taka sama. No i właśnie do tego jest ten stożek centrujący. To jest bardzo istotne przy frezowaniu na przykład z szablonami. I tak jak widać, stożek jest już zamontowany w wrzecionie. Pierścień kopiujący jest luźny. Wpasowujemy go tak wstępnie tutaj w tą podstawę i można odblokować frezarkę. I teraz ten pierścień kopiujący wycentruje nam się osiowo względem przyszłego freza, który będzie w to miejsce zamocowany. No i tak wycentrowany pierścień kopiujący, nawet można delikatnie tę podstawę ku górze odciągnąć, żeby ten pierścień się właściwie tutaj osadził. I już można pierścień kopiujący sobie na stałe przykręcić. No i frezarka jest gotowa do pracy właśnie z szablonami. Natomiast w nieco droższych frezarkach ten pierścień kopiujący, tutaj w przypadku na przykład Festoola, on się centruje po wpięciu sam i tutaj nie, nie trzeba nic robić.